Partnerem odcinka jest Liocat. Link w opisie. Witam w kolejnym odcinku z Kronik Awatara. Tak jak zwykle w tym tygodniu wygrała topka. Kochacie je, plus są źródłem całkiem niezłych zasięgów, więc z przyjemnością mogę wam przedstawić kolejną. W każdym razie wytłumaczmy sobie, o czym dokładnie będzie odcinek. O jakich błędach? Co przez to rozumiem? Całkiem niedawno opublikowałem odcinek o nierozwiązanych tajemnicach, który zahaczał o dziury w fabule lub niedopowiedzenia twórców. W tym odcinku za to przedstawię błędy i pomyłki, które na pierwszy rzut oka widać, że nimi są i nie da się ich wyjaśnić fabularnie, jak błędy w animacji, logice lub fizyce. No więc, nie przedłużam już, przejdźmy do dzisiejszej topki. Miejsce dziesiąte. Zuko i Azula? A kto to jest? Ma to miejsce podczas odcinka, gdzie Zuko, Azula, Mai oraz Ty Lee odpoczywają na żarzącej wyspie, gdzie oczywiście mieści się ich królewski domek wypoczynkowy. Nie wydaje wam się, że para królewskich dzieci nie powinna być znana każdemu w narodzie ognia? Przecież wizerunku Władcy Ognia Ozaya uczą się dzieci w szkołach niemal od najmłodszych lat. Nawet mimo niekoniecznie poznania wizerunku książąt, musieli mieć ogólny opis ich personaliów. W końcu jak dla mnie nie jest do pomyślenia, że tak zindoktrynowany naród nie wie, kim jest ich książę i księżniczka. Wracając, na wyspie nikt nie rozpoznaje w nich królewskiego rodzeństwa, do tego zaznaczę, że bawią się tam niemal sami potomkowie ludzi wyższych sfer. Dopiero pod koniec, gdy, no cóż, imprezka dobiega końca i drużyna Azuli wraz z Zuko urządzają niezły after party, wszystkich nagle olśniło. Niesamowite. Miejsce dziewiąte. Iroh jednak nadczłowiek. Iroh, jak wiemy, był szczerym i dobrym człowiekiem. Próbował zawsze naprowadzić swojego bratanka na dobrą drogę. Był także potajemnie wysoko postawionym członkiem Białego Lotosu, organizacji stojącej po stronie obrony równowagi oraz samego Awatara. Pod koniec sezonu drugiego pomaga Katarze oraz Aangowi, przez co zostaje uznany za zdrajcę i wtrącony do więzienia. Nie pozostaje jednak bierny i zaczyna trening, aby nabrać sił i przekształcić wchodzącego macho. Co jest z tym nie tak? Cóż, jego figura z początków serialu, jak i tym samym przy wtrąceniu do więzienia, nie przypominała mięśniaka, a bardziej staruszka z nadwagą. Nie jest możliwym, aby przez tak krótki pobyt za kratkami przybrać tak mocno na sile i nabrać kształtów z A B S-em na czele. Czy same pompki oraz podciągajki mają aż taką moc? A może po prostu Iroh jest nad człowiekiem?
Miejsce ósme. Władca zębów. Mnich Gyatso był niemal zastępczym ojcem, jak i najlepszym przyjacielem Aanga. Posiadał ogromną charyzmę, przy czym potrafił rozbawić niemal przy każdej okazji. Do tego mądry i czuły. Miał wszystko to, co można oczekiwać od nauczyciela. Właśnie przez jego humor, jak i stan ciągłej uciechy, wiemy, że jego uzębienie jest lekko wybrakowane. W końcu miał swoje lata, można to wybaczyć. Zastanawiającym jest jednak, że w jednym z pierwszych odcinków widzimy jego szkielet, który tada, ma już wszystkie zęby na miejscu. No niektórzy powiedzą, że to malutki szczególik, ale jednak. Miejsce siódme. Zakłócenie porządku awatarów. Niestety nie znamy dokładnie wszystkich żywotów Aanga od Wana, lecz mamy niejako podgląd na kilka awatarów wstecz, w tym słynną czwórkę, czyli Roku, Kyoshi, Kuruka oraz Yangchen. Gdy Aang wraz z Katarą i Sokką odwiedzają południową świątynię powietrza i salę awatarów, stają przed pomnikiem Roku. Cała ta sala jest usłana pomnikami poprzednich awatarów. Ale, ale, kto to w ogóle stoi obok Roku? Przecież to nie Kyoshi. I właśnie tu jest błąd. Wygląda na to, że w trakcie tworzenia tego epizodu twórcy nie mieli jeszcze do końca ułożonego cyklu awatara. Poskutkowało to małym failem w postaci randomowego awatara Ziemi, jakiego widzimy w jednym z kadrów. Miejsce szóste. Co z tym niedźwiedziem? No dokładnie. Co to ma być za niedźwiedź? Zwyczajny, prosty niedźwiedź? Skąd on w ogóle się tam wziął? W świecie awatarów są zwierzęta, nawet bardzo podobne do tych z naszego świata, ale najczęściej są przedstawiane jako połączenie kilku, czyli tak zwanie chimeryczne. Jakim cudem Bosko, bo tak zwie się ulubieniec Króla Ziemi, ma prawo bytu? Czy to jakiś genetyczny eksperyment Longfenga? Czy po prostu trochę dziwny żart ze strony twórców chcących zaznaczyć aż tak duże oderwanie od rzeczywistości oraz izolację wyższych sfer Królestwa Ziemi? To nie ma absolutnie sensu i mogę zakwalifikować jako błąd, który niekoniecznie możemy uznać nawet za błąd fabularny. Po prostu niedźwiedź. I tyle. Miejsce piąte. Kometa Mrozina. Teraz zahaczmy o bardzo ważną część uniwersum, czyli przylot komety Sozina oraz jej dość powierzchownego przedstawienia. O co mi chodzi? Po pierwsze, w kosmosie nie ma powietrza. Kosmos to wielka próżnia, tam nic nie ma. Dlaczego w takim wypadku kometa Sozina jest przedstawiona jako wielka, płonąca kula ognia, nawet jak jest kilka miesięcy przed jej przylotem? Jasne, meteory można by było podpiąć pod coś, co się spala, bo ma styczność z atmosferą i siła tarcia jest wtedy ogromna, tworząc przy tym płomień. Jednak kometa nie jest meteorem i nie styka się w żadnym wypadku z atmosferą. Powiem więcej, komety składają się zwykle ze skał, ziemi, lodu oraz zamrożonych gazów. Może ogólnie kometa Sozina jest zrobiona z czegoś innego? Albo to nie jest czysto kometa, a może jakaś tajemnicza moc? W sumie nie będę się czepiał. Ten świat jest i tak w końcu fantastyczny, gdzie ludzie potrafią kontrolować żywioły.
Miejsce czwarte. Wiekowa pomyłka. Hama, pierwsza władczyni magii krwi. To ona nauczyła Katarę tej strasznej techniki. Odcinek z nią związany był jednym z lepszych, jakie w ogóle powstały. Mroczny, tajemniczy i zagadkowy. Ale gdzie tu błąd? Otóż kojarzycie wrak wielkiego statku floty ognia niedaleko południowego plemienia wody? Katara twierdzi, że był tam od czasów, gdy jej babcia była małą dziewczynką. Stop! To właśnie w tym zdaniu jest błąd. Hama wydaje się mieć wiek przybliżony do tej, jaki ma babcia Katary. Nie mogła być w tym czasie małą dziewczynką, ale co najwyżej nastolatką. A może po prostu Hama jest znacznie starsza niż na to wygląda? W końcu to ona przy pomocy kilku przyjaciół oraz magii wody uwięziła ten nieszczęsny statek. Malutkie niedopatrzenie czy po prostu błąd? Miejsce trzecie. Koło kary czy porażki. To jest typowy błąd w logice i animacji, ale warty wspomnienia, bo podczas oglądania serialu po raz pierwszy sam go wyłapałem, więc niejako zapadł mi w pamięć i chciałem o tym tu powiedzieć. Kojarzycie mieścinę, gdzie zamiast świętować powrót Awatara woleli spalić ich ogromne kukły? To właśnie tam Aang postanowił wziąć na siebie winy za swoją poprzedniczkę, która powstrzymała China Wielkiego przed wdarciem się na niegdysiejszy półwysep Kyoshi, niestety przypadkowo go uśmiercając. Jak się okazuje, Chin Wielki pochodził z tej mieściny i mieszkańcy od wieków nienawidzili awatarów. Dlatego też od razu po schwytaniu Aanga, który zresztą samoczynnie się przyznał do popełnionych czynów, został postawiony przed wielkim kołem kary. Zawierało między innymi spalenie żywcem, rzucenie rekinom na pożarcie, nabicie na kolce czy ugotowanie w oleju. Nieszczęśliwie Aang trafia na ugotowanie w oleju, co jak widzicie na załączonym obrazku jest obok leżenia na łóżku z gwoździami. I co z tym? Wkrótce kara szybko zostaje zmieniona na prace społeczne, które magicznie pojawiają się obok smażenia oleju. Szybko potrafili zmienić obrazki, czyż nie? Miejsce drugie. Drewniane południe. Niesamowitym jest fakt, że tak dużo drewna jest na południu. Przecież na tej lodowej pustyni nie ma prawa wyrosnąć absolutnie żadne drzewo. Jednak ludzie tam mieszkający, zdaje się, mają do niego stały dostęp. Racja. Istnieje prawdopodobieństwo, że takowe sprowadzają i na przykład tak było z okrętami czy łodziami, ale aby bronie i szałasy miały drewniane wstawki, nie trzyma się to zbytnio kupy. Dodatkowo ognisko na środku obozu także nie ma racji bytu, bo drewno jest towarem niezwykle cennym. W prawdziwym świecie Eskimosi wykorzystywali do ogrzewania choćby łój, który potrafili wykorzystać do ogrzania wnętrz swoich iglo oraz wszelkich innych surowców pozyskanych z łowów, w tym skórę, kości i tym podobne. Nie zostało nam wytłumaczone niestety, skąd na lodowej pustyni udało im się zebrać tyle drewna. Może istniała specjalna funkcja, którą pełnił ktoś spośród ludu, aby je dostarczać? A może jednak nieopodal rósł jakiś magiczny las? Co wy o tym myślicie?
No i nareszcie, przed wami oczekiwane długo miejsce pierwsze. Oto nakręcenie filmu live action The Last Airbender. No dobra, przestanę już tak jechać po filmie. W końcu istnieją ludzie, którym się on podobał, choć osobiście traktuję go jako wielki błąd. W takim wypadku oto prawdziwe miejsce pierwsze. Zamrożony mag powietrza? Wcale nie dziwne. Pierwszy odcinek był wspaniałym wstępem do tej niezwykłej historii. To tam poznajemy po raz pierwszy Aanga, Katarę oraz Sokkę. To tam Katara uwalnia ostatniego maga powietrza z stuletniego lodowego snu. I gdzie tu widzę błąd? Otóż Katara rozpoznaje, że Aang jest magiem powietrza, ale nie ma pojęcia o tym, iż może być awatarem. W końcu sam instynkt mógł jej podpowiedzieć, że ma do czynienia z awatarem, bo nieraz zapewne słyszała tą opowieść od swej babci. Racja, mogła pomyśleć, że losowy dzieciak zamrożony w górze lodowej, do tego mag wiatru, miał na tyle szczęścia, aby tam w ogóle przeżyć. Ale nie wydawało jej się dziwne sam ten fakt? Wygląda na to, że Katara jak i Sokka zignorowali wszelkie głosy rozsądku i nie dopuścili do siebie informacji o tym, że ich znalezisko jest tak ważnym wydarzeniem. A może był to po prostu mały błąd, mała luka. A jest ważna ze względu, że jest pierwszą, jaką widzimy w serii. No i to by było na tyle. Jest o wiele więcej błędów, czy to w animacji, czy to dziur w fabule i do tego jeszcze w Legendzie Korry. E, raczej w przyszłości zrobię po raz kolejny podobny materiał. Do tego czasu piszcie swoje propozycje co do błędów w komentarzach, bo zakładam, że też zauważyliście takowe. Zapraszam do wypełniania kolejnej ankiety wyboru tematu. Link w opisie. Jeżeli chcesz być też na bieżąco, zasubskrybuj kanał i zostaw łapkę pod filmem. Ja się z wami w takim razie żegnam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku z Kronik Awatara. Na razie! Losowa ciekawostka jest i tu. Czy wiesz, że każdy pierwszy odcinek księgi w Legendzie Aanga zaczyna się na łodzi?